Okej. Wiecie co? Myślimy na 99%, że dzisiaj koń urodzi. Nagrałam przed chwilą, jak się ruszał źrebak, ale ona jest bardzo zapadnięta dzisiaj. Tak spróbuję ją całą nagrać. Odwróć się, chodź tu na bok. Taka jest, zrobiła się taka luźna, ale nie wychodź. No, miałaś się pokazać. Dobra, tak ją pokażę przez... Bardzo mocno się zapadła. Tak może nie widać w tym świetle. Mam nadzieję, że wieczorem wam pokażę, jak odbieramy poród. Ja jestem pewna, że dzisiaj urodzi. Zobaczymy, jak będzie. A w tym czasie pokażę wam, jak ogierek był wypuszczony razem z siwą. Tylko będzie trochę gorszy dźwięk, bo nagrywałam bez mikrofonu.
Ty, co ty robisz? Chodź do kur. Zobaczymy, czy nikt nie wyrzucił kury z jajek. Generalnie Siwa z tym młodym się dogadali, on specjalnie ją wkurzał. I to wszystko, co widzieliście, to tak zazwyczaj wygląda, jak nowe konie się poznają. A nawet jest gorzej, bo jak są dwa dorosłe konie, to potrafią się kopać dosyć długo. Nie krzycz! Rano inne kury wyrzuciły tą kurę, musiałam ją posadzić. Leghorn sobie śpi na wycieraczce zazwyczaj. Wypuściłam jego i kokolinkę. Najadł się i napił. Tam mu położyłam <laughs> miskę, dwie miski, jedna z wodą, jedna z jedzeniem. I jego miejsce jest tutaj na wycieraczce, bo kokolinka co sobie gdzieś tam chodzi i trawę skubie. Nawet w stajni był z nami wcześniej. O nie, gęsiom popsuła się chałupka. Musimy im naprawić. Ile masz jajek? Pokaż, ile masz jajek. Okej, leć. Dobra, gęsi mają dwa jajka. Nic im nie ukradło. My idziemy się przejść z Arciem, a wy później zobaczycie poród. O ile urodzi dzisiaj, bo ja mam taką nadzieję. Jest 20. Minął cały dzień. Idziemy sprawdzić, jak się ma koń. Już wszystkie kury poszły spać. Tak, my już tutaj mamy stołeczki przygotowane. Mój gdzieś zniknął. Ja mam taki malutki. Koniu, jak się masz? Wszyscy już idą spać, kury już śpią. A ty nadal nic? Pokaż brzuszek. Weź się przesuń na bok. Ona dostała na brzuchu taką gulę. Czekajcie, może mi się uda pokazać. Tylko muszę nie wejść w kupę. O, widzicie? To jej wyskoczyło. Taka gulka.
Nie, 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 konia nie wychodzi. Konia rodzi. Bo konia już dawno po terminie jest, tak? Tutaj już powoli zachód słońca się szykuje. Bardzo ładny zresztą. Siwa biegała dzisiaj z ogierkiem po podwórku. I wcale nie cofam tego, co mówiłam, że ona ma ćwierć mózgu. Ona naprawdę ma ćwierć mózgu. Ona we wszystko wpada. W studnię, w biurko, które <laughs> leży na środku podwórka. Przewrócili dwa razy taczkę z obornikiem. Ten ogierek jest zdecydowanie mądrzejszy od niej. On ma pół mózgu. A jak urośnie, to będzie mądrzejszy, bo on jest taki misiek trochę. Tylko on musi się wybiegać, bo on jest, wiecie, niewybiegany. Zobaczcie, kury już śpią. Babcia pewnie już nawet kaczki zamknęła. Zobaczmy, co tu się dzieje. Wszyscy schowani? A to już nie będę wam odsuwać. Ja bym Stasia wypuściła, tylko ja się, Ares, boję, że on cię pogryzie. Idziemy wypuścić Stasia? To poczekaj, Arciu, to weźmiemy ten. Kij <laughs> weźmiemy jakiś. Chodź, znajdziemy kij. Albo miotłę, o. Trzymaj miotłę. Trzymaj. Tylko nie przywal mu. Wypuszczamy go? On na pewno się na Aresa rzuci, bo on na mnie się rzucał ostatnio, jak go wypuszczałam. Tasiu wychodzi? Chodź, Tasiu. Chodź, Tasiek. Kokolina już nie, chodź. Chodź, Tasiu, chodź. Tasiu. Ja myślałam, że Tasiu też już śpi. Tasiu, chodź. Chodź, Tasiu. Chodź, wypuścimy Tasia, chodź. Chodź, Tasiu. Nie, Kokolina, nie, Kokolinko, nie, ty już nie. Nie chcę cię, Kokolinko. Chcę Tasia. Tasiu, chodź. Tasiu. O nie, co tam się dzieje? Chodź, Tasiek, chodź. O nie, Kokolina! Co to było? Kokolina! <laughs> Ona chciała... No nie. Dobra, szybko, szybko, szybko! Kokolina! Dobra, uciekła do środka. Widzicie, gonią ją. Chcecie coś śmiesznego usłyszeć? Bo też widziałam jeden komentarz, ktoś się pytał, czy jak nie ma koguta w stadzie, to czy kury będą jajka znosić. I jajka będą znosić, ale wiecie, co wtedy jedna z kur robi? Przejmuje rolę koguta. I tak się u nas też stało. I ja żałuję, że tego nie nagrałam, bo ona próbowała piać i to jej tak śmiesznie wychodziło. I dzisiaj już nie chciała piać. Nie wiem, czy jej się nie podobała ta rola. Jedna z Włoszek. Nie wiem, może tam wejdę i wam pokażę, która. Bo chyba wiem, która to była. I jak mi się uda nagrać, to wam to pokażę, to będziecie normalnie sikać ze śmiechu. To była albo ta u góry, ta tutaj, po środku, albo ta. No i ja tak myślę, czy im nie dać któregoś młodego koguta, bo te młode koguty są lekkie, to nawet jakby je deptały, to by nie było takiej tragedii jak ze Stasiem. Tylko musicie im powiedzieć, którego koguta tam dać.
Ojeju, chodź! Co mu robisz? Leghorn uciekł. Pilnuj Leghorka, Arciu. I nie daj się dziobnąć. Leghorn, nie panikuj! Nie panikuj! Hej, hej! Ares, nie goń go z miotłą, bo on się ciebie boi chyba teraz. Nie goń go, dobra? Matko, wszyscy się tu biją. Dobra, mamy taki wybór. Czarny, nie chcę go obrażać, <laughs> ale on jest po prostu głupi. On tam nie pójdzie. Mamy tak, blondyna. O właśnie, tak się zachowuje blondyn. Mamy takiego białego. Chyba najrozsądniejszy z nich wszystkich, najspokojniejszy. Mamy również... Gdzie jesteś? Uciekł mi ze środka, bo był przed chwilą w środku. Ten dalej z miotłą stoi. Gdzie jesteś? O, ten. Taki niezbyt urodziwy. Kolor kokolinki. Nie, kokolinka jest ładniejsza. Ej, dobra, nie wiem, czy to teraz ten był ze środka. Wyszedłeś ze środka? Czekajcie, muszę jeszcze raz zobaczyć. A czym ty, Stasiu, je karmisz? Siankiem? Tasiu. Zobaczcie, jak Stasiu dba o te młode kury. I on ich nie depta. On wie, że nie może. Te młode koguty je deptają, a on nie. On wie, że one muszą dorosnąć. I dba o nie, karmi je. Już się przyzwyczaił tutaj być. Idź, Stasiu, bo jeszcze mnie udziobiesz. Muszę zobaczyć, czy... No, to był ten, co pokazywałam wcześniej. Ja nie wiem, jakie my jeszcze mamy koguty. Koguty! Które to koguty? Ja nie wiem, bo jakieś czarne takie były, ale to chyba kury są. Nie wiem teraz. No dobra, wybierzcie z tych trzech. Ten czarno-biały, ten nieładny, co wygląda jak kokolinka i blondyn. Czarny nie idzie. Czarny musi tu siedzieć i Stasiu go musi pilnować. Kto mnie tu dziobie po nogach? To Stasiu, chcesz wyjść czy nie? Chodź na spacer, chodź. Chodź na spacerniak, póki nikt nie biega. Chodź, kury zamknięte, kaczki zamknięte, psy zamknięte, chodź. Chodź, Tasiek. Nie, czekajcie, dobrze mówię, że jeszcze jeden jest taki biały. To jest chyba kogut, ale nie jestem pewna. To, co tutaj idzie tam. Tego nie pokazywałam. Ale Stasiu nie chce wyjść. No nie chce wyjść, nie wiem czemu. Oddaj mi tą miotłę, już daj. Jeszcze raz spróbuję go zawołać. Chodź, Tasiu, chodź. Wy uciekać, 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 uciekać. Ares, uważaj. Zobaczcie, jak leci. Aha, bo... Dobra. Bo to jest Leghorn. A on myślał, że to... Tasiu, nie rób jej! To nie jest stara kura, to Leghorn. Goni ją. Tasiu! Chodź, myszko, chodź. No nie!
Co się dzieje, Tasiu? Co się dzieje? On woła kury, a one nie mogą wyjść. Może chociaż Leghorn się ośmieli przy nim. A chodzi za nim na razie. No to dobrze, to niech chwilę pobiegają razem. Widzisz, to nie rzuca się na ciebie. Ale gęsią się znowu chałupka zepsuła. Musimy iść do gęsi. Tylko odłożę miotłę. Ares, nie biegaj przy Stasiu! Ares! Bo naprawdę wydziobie ci oko. O nie, teraz kaczorowi odwala. Kaczor! No nie. Co tu się dzieje na tym gospodarstwie? Kaczor, ona nie chce, ona na jajkach chce siedzieć. Kaczor. No nie, no przygniótł ją do ziemi. I zadowolony. Idę tam do was. Zobacz, Ares, co tu się stało znowu. Dzisiaj taki wiatr był mocny. No dobra, ale jak kaczor maltretuje kaczkę, to my w tym czasie zobaczymy, czy ona ma wszystkie jajka. To jakaś plamka jest. Czekajcie, bo nie mogłam... A patrz, ona je zakopała i wyszła. Ona nie wyszła tak po prostu. A tu nie wiem, co tu się stało. <gasps> Rozbite! Arciu, nie mów, że tu weszła kuna. Czekaj, musimy przeliczyć. Zobaczcie, bo tu jest skorupka i tu są plamy. Widzicie? Tu musiała być kuna. Ja nawet nie chcę myśleć, co to jest to czerwone. Arciu, tragedia się stała. Pamiętacie, ile włożyłam tu gęsich jajek? Bo nie jestem pewna. Ale kaczych było 7, bo ona miała 6 i jedno, co mówiłam, że tam było złożone, nie? Tutaj. I ja to jajko jej tutaj dałam. A ile jej dałam gęsich? Kurczę, teraz nie wiem. Ile jej daliśmy? Więcej, nie? Nie wiem, ile jej daliśmy. Ale no zobaczcie. Przyszła kuna, no wzięła, zamordowała jajko. Jeszcze jakiś pająk tu biegnie. Nie, Krysiu! Przestań gnieść Krysię! Idź od niej, mało ona przeżyła w życiu. Dziecko straciła kolejne. Uciekaj, Krysia! No to jak ładnie kwitnie wszystko na biało. Biedna Krysia. Musi się napompować z powrotem, bo ją spłaszczył. Zobacz, jeszcze wiatr chyba tutaj wyrwał. <laughs> To raczej kuna tego nie wyrwała. Domek im się zepsuł. Jeny, te to mają przeżycia. Nie, no nie ma więcej jajek. Czekajcie, muszę jeszcze raz policzyć, bo może pod tą słomą są. Wykąp się, Krysia, wykąp. Nie patrz na Aresa.
Mamy takie specjalne narzędzie do badania. Muszę zbadać, co to jest. Ale ja się domyślam, co to jest. Dobra, jednak ciężko mi stwierdzić, czy widzę tutaj zarodek, czy nie. Tak to wygląda z tej strony. Czy to jest same żółtko? Tak wygląda z drugiej strony. Tylko przy brzegu taka kropka była. Nie wiem, czy to nie był zarodek. Wiem, Arciu. Minimum 3 jajka gęsi jej dałam. Tak, bo ja kładłam tam, nie? Jak wyciągałam gęsi, to położyłam na ziemię i tam były 3 jajka, nie? Może pamięta ktoś z was, bo mi się nie chce tych wszystkich filmów przeglądać, ale jestem zła. Czekaj, Arciu, bo ja nie mogę teraz tu zamknąć tego. Aha, do góry nogami mam. Co ty myślisz, Arciu, co to jest? Ale tam są takie plamki, że to widać, że to tam musiał być pisklak. To był pisklak i tam na pewno trochę żółtka jeszcze zostało. Idziemy zobaczyć do tej. No niestety, Krysia, muszę cię wyciągnąć. Nie chciałam tego robić. To jeszcze nie wyciągałam. Wyciągam cię, Krysia. Nie bój żaby. Nie gryź. Nie gryź, nie gryź. Pokaż, ile masz jajek. Ja wiem, ja ci nic nie wezmę. Ja nic nie wezmę, Krysi. Nic nie wezmę ci, Krysiu. Tato, masz 10. Może ty ukradłaś tamtej Krysi? Ukradłaś tamtej Krysi jajka? Kiedy ty jeszcze zniosłaś 2 jajka? Coś mi tu nie pasuje. Widziałaś, jakie cuda tu się dzieją? Ona miała 8 jajek, pamiętam. Doniosła jeszcze 2. No nie wiem, co ja mam zrobić z tym wszystkim. Wiem, że trzeba tutaj choinkę obciąć, bo trzeba się tu schylać za każdym razem. Czekaj, weszłam w coś. A to szyszka. Myślałam, że w jakieś jajko weszłam. I co, zaglądamy pod gęś? Nie, dzisiaj rano zaglądałam. To chyba przez cały dzień nie ukradło jej nic, co? Dobra, wyskakuj. Nic tu nie zjadaj. Uważaj, bo gęś się wkurza. Nie krzyczeć na mnie. Tasiu, gdzie jesteś? O, Tasiu chce wejść do siebie. Widzicie? On już wie, że to jest jego domek i jego kury. Jego już tamte kury nie obchodzą. Tam jest kura, która zmieniła płeć i ona zostanie kogutem. Chodź, Stasiu, dalej, bo nie wiem, w którą stronę. W drugą musimy, w drugą. W drugą, bo się nie zmieścisz. Tasiu! Do wszystkiego mądry, ale przez furtkę nie umie wejść. Ale cofnij się. No wyjdźcie, kury. <laughs> No nie. Tasiu! Tu. Uwaga, uwaga. Dobra. Do Tasia dotarło, co ma zrobić. Leghorn do domu. Gdzie masz Leghorna? Leghorn! Ktoś mówił, że masz się Anielka nazywać. Anielka do domu! <laughs> Aniela! Spać! Dalej. Ona wie, że ja chcę ją teraz zaprowadzić do domku, dlatego nie da mi się złapać.
Ale jak Ares koło niej przechodzi, to nie, to ona nie ucieka. Ale jak ja podchodzę, to zobaczcie. Chodź, Anielka, chodź. Chodź, Anielka. Chodź. No chodź do mnie, chodź. Chodź, zaprowadzimy do domku. Ares, nie zagonisz jej tak jak tamtych kur. Ta się ciebie nie boi. Ares ostatnio ciągle kury zagania do tamtego kurnika. Zobaczcie, jak się patrzy. <laughs> On się nie ruszy, Ares. Nie ruszy się. <laughs> Chodź, Anielka, chodź. Nie wiem, czy mi będzie pasowało to imię do ciebie. Już się przyzwyczaiłam mówić Leghorn. Słuchaj, jak za chwilę do mnie nie przyjdziesz, to ja cię jutro nie wypuszczę. I będziesz tam walczyła o przetrwanie w tym kurniku. Chodź. Chodź do mnie szybko, chodź. Chodź do mnie szybciutko. Ej, gęsi? <gasps> Gęsi i to nie nasze? Słyszycie to? U nas na polu? Ares, nie biegaj. Słyszeliście? Gęsi je chyba słyszą. Czekajcie. Ej, bo ja już... <gasps> Tam są! Daleko, one po prostu takie głośne są. Nie, nie zobaczycie ich. Tam. Gdzieś. Gąsiory, jakieś nowe laski do was przyleciały. A się zdziwimy, jak tutaj wlecą do nich. Oj, to kaczor by im dał. <laughs> Kaczor by je wygonił. Będziemy mieć więcej gęsi? Ciekawe. Dla wszystkich, którzy wątpią, mam kurę. Puszczam kurę. I zobaczcie. A, nie! Dobra, dobra, czekajcie. Dobra, dobra, zaprowadzę cię do środka. Widzieliście? Od razu taka banda cała na nią. Jeszcze rzut okiem na konia. Może się zaczęło coś dziać w ciągu tych 10 minut. Nic się nie dzieje? Ogon już taki dwudniowy, już się popsuł. Już nawet nam się nie chce jej zaplatać kolejny raz. Świeczek nie ma na wymionach, jak coś. Tylko ta przepuklinka jej wyszła. Czy jakkolwiek to nazwać. Wiem, że to jest dosyć powszechne, że tak się koniom robi. No dobra, Arciu, to musisz zrobić papa. Jak koń będzie rodził, to nagramy w nocy, dobra? Rób papa. Okej.